Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku, katecheza siedemdziesiąt osiem. Trzy, trzy westchnięcia są gratis. Białe mają całkowicie inny zapach, wiecie? Weź to oderwij. Odklej, nie wiem, odczep. Jaki smak, jaką wartość ma dla Boga moja modlitwa. Za chwilę dojdę do bzów, które gdy przechodziłem, no nie pozwoliły mi przejść obok nich i podpowiedziały mi parę myśli, którymi się koniecznie z chęcią z wami podzielę. Wąchaliście bzy w tym roku? No dobra, nie, nie, niech mi ktoś nie mówi tak, wiem jak pachną. Co mnie interesuje wiedza? Ja chcę je powąchać. W dzisiejszej Ewangelii dalej czytamy, słuchajcie, siedemnasty rozdział, siedemnasty rozdział Ewangelii według świętego Jana. Białe mają całkowicie inny zapach, wiecie? Mówienie, że no, no, no znam zapach bzu jest po prostu strasznym ograniczaniem chęci wąchania kolejnych kwiatów. Nakręcałem chyba dwa tygodnie temu albo trzy tygodnie temu filmik właśnie w tym samym miejscu, ale one dopiero co rozkwitały. W Ewangelii według świętego Jana w siedemnastym rozdziale na początku czytamy taki tekst, który mnie natchnął do pewnych takich kluczowych myśli. W ogóle skąd wiadomo, jak się modlić, skąd wiadomo, czy nasza modlitwa dociera i jak to zrobić? Myślę, że wśród tych bzów to będzie najwłaściwsze miejsce, żeby się zastanowić, jaką wartość, jaki smak, jak działa i czy w ogóle działa moja modlitwa. W siedemnastym rozdziale Ewangelii według świętego Jana, na początku, co prawda, czytamy ten tekst, to powiedział Jezus, a podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze. Dzisiaj czytamy jedenasty werset tego samego rozdziału, ale ten pierwszy jest kluczowy, ponieważ Jezus wtedy na początku podniósł oczy do nieba, wzniósł, właśnie, wzniósł modlitwę do Boga i powiedział: Ojcze. Tak się zastanawiałem, słuchajcie, jakie są cechy takiej modlitwy, żeby ona dotarła. Nie żeby mi się spełniło, ale jak się modlić i skąd wiedzieć, czy to dotarło, czy mi się to spełni, czy mi się to nie spełni. Ciężka sprawa, nie? Nie wiem, czy mi się to spełni, czy mi się to nie spełni, ale Jezus podaje jak. Pierwsza rzecz. Jezus wzniósł oczy ku niebu.
Ja myślę, że chodzi pierwsza rzecz. To, co chcesz, to, za co chcesz się pomodlić, wznieś do Boga. Podnieś to. Może czasami oderwij od swojego przyzwyczajenia, od spo-, swojego sposobu patrzenia na ten problem. Weź to oderwij. Odklej, nie wiem, odczep, odfastryguj, chyba że już się zrosło i połóż to przed nim, bo tylko wtedy będziesz miał szansę zobaczyć to w prawdziwym świetle, a nie w przyzwyczajonym świetle. Chyba, no chyba że, że prosisz tak tylko, no bo, bo tak mówię, nie? Mm, ale jeśli chcesz, żeby z tą prośbą Bóg coś zrobił, to weź ją podnieś. Podniesienie wymaga oderwania od tego w, w kontekście czym dotychczas, w jakim to było. Wymaga tego, żeby Bóg poczuł, zobaczył, hej, ja Tobie to daję. Ja chcę, żebyś Ty się tym zajął. No, to, co mówił Ruotolo do Lindo, nie? Jezu, Ty się tym zajmij. Czyli najpierw podnieś to, tak jakby połóż to przed Bogiem, że naprawdę On się ma tym zająć i zrzekam się prawa do dziubdziania się w tym moim ukochanym, umiłowanym problemie. To czasami jest dosyć trudne, bo my jak długo się czymś zajmujemy, to my się bardzo modlimy dosyć konkretnie. Chcę w tym i w tym i tego i tego. A czasami właśnie potrzeba, żeby ta nasza rzecz uniosła się i uniosła się w kontekście tego, że powiem Ojcze, a nie w kontekście proszę, daj, albo Panie, już tyle lat, ale, albo już nie wiem, jak co z tym zrobić, Jezu. Tylko żeby nasze podniesienie jakiegoś problemu, jakiejś sprawy wiązało się z uznaniem, że Bóg jest Ojcem. Że ja tego problemu nie tylko tak chcę się pozbyć, ale chcę go podnieść, żeby sięgnął ten mój przyniesiony problem Bóg, którego uznaję za Ojca. Jezus mówi: mm-hmm, Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś. Jakie jest imię Boże? Imię Boże jest Jestem, który jestem. Zachować w Twoim imieniu. Zachować, żeby ich wiara wciąż była. Żeby nie bywali wierzącymi, żeby nie bywali gorliwymi, kiedy nie ma prześladowań, kiedy nie ma ryzyka, że ktoś odkryje, to jest również uczeń Jezusa, tak jak w przypadku świętego Piotra, żeby ich wiara była, stawała się. Imię Jahwe znaczy jestem, który jestem, jestem, który się staje. Czyli żeby wiara cały czas była. Różne emocje bywają, podlegamy emocjom, ale to, co dzisiaj czuję, czy to, że, że dzisiaj się czuję tak bardzo wierzącym, albo tak bardzo niewierzącym i niegodnym, czasami nie ma w ogóle związku z tym, jak wierzę. No to chyba, wiecie co, że tyle. Mi, mi to pytanie wystarczy. I ta odpowiedź, ja naprawdę muszę teraz iść się głęboko zastanowić, Co z tych moich ukochanych problemów leży przywiązane, przykute czasami, no przyzwyczajeniem albo moją pseudomądrością do ziemi, a powinno już być razem z, tak jak oczy Jezusa wzniesione do Boga z wezwaniem Ojcze. No to ja lecę zastanawiać się, co podnieść, może co oderwać, co wyrwać i przy jakiej rzeczywistości, z którą nie daję sobie rady, powiedzieć Ojcze. A zapach bzów, słuchajcie, a, mówię wam, zresztą prześlę gratis, nie? Trzy, trzy westchnięcia są gratis. To, to było dla wszystkich dziewczyn, to było dla wszystkich dzieci. No a to dla wszystkich, dla w ogóle dla wszystkich. Pozdrawiam serdecznie. Słuchajcie, ten zapach, on się właśnie unosi nad całym tutaj wejściem do mojego domu. Boże, jak ja bym chciał, żeby moja modlitwa się do Ciebie właśnie tak unosiła.
Wznoszę swe oczy ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc? Pomoc od Pana, wszak Bogiem On miłosiernym jest.
Kiedy zbłądzimy, sam szuka nas, by w swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran, nowe życie tchnąć. Błogosławieni miłosierni.